14 luty, a my jesteśmy dziś zespołem.
Pectus.
Lemon, nie lemon tree. Na pewno z kabaretem Smile.
Tak, to jest na pewno.
No dokładnie, mamy do Was parę pytań. Jak Wam się podoba ogólnie miasto Warka?
I nie mieliśmy jeszcze okazji zwiedzić miasta Warki. Zwiedziliśmy dwie sale w miast...
W mieście Warka i jedną restaurację nową, otwartą w mieście Warka, było bardzo smaczne i bardzo sympatyczne.
Warka? Było smacznie.
Czyli nie odwiedziliście tutejszego browara?
Jutro to zrobimy.
No właśnie, bo miałem zapytać, czyli jeszcze nie kosztowaliście warackiego piwa?
Kosztujemy namiętnie, bo u nas w Lublinie pod Warką też jest browar Warka do kupienia w sklepie i pijemy często, tym bardziej, że ostatnio jest promocja, że jak się kupi 6, to jest taniej.
To jest promocja, że jak się kupi 6, to się upije.
Bardzo nas to cieszy. A dziewczęta, jak wareckie?
Ja widziałem parę od tyłu, bo w czasie naszego występu, jak nie występowałem na scenie, to tam był fitness. Tak. I widziałem, jak tańczą.
A jak chłopaki?
Chłopaki super.
Pewnie nie zwracacie uwagi.
Jak wiesz, to po co pytasz?
<laughs> Czego oczekujecie od waszych widzów?
Żeby przychodzili na nasze występy. <laughs> Dziękuję za pytanie.
Żeby się świetnie bawili, ale to chyba oni oczekują od nas tego, żebyśmy ich porządnie rozbawili, zwłaszcza w taki dzień jak dziś.
Dokładnie. My oczekujemy, żeby usiedli na krzesełkach, żeby, nie wiem, nie spali, nie byli trzeźwi niektórym a reszta w naszej tutaj, że tak powiem, a tak, oni niechaj wymagają.
Nie włączali telefonów komórkowych, a oni niechaj wymagają.
A skąd czerpiecie pomysły na wasze skecze?
Z życia.
Z życia, a spotykacie się w jakimś specyficznym miejscu i przedstawiacie swoje propozycje, czy po prostu wychodzi to z samych siebie?
Do zeszłego miesiąca spotykaliśmy się w stodole u Pawła, ale potem wyłączyli nam ogrzewanie i teraz jest taka sprawa, że normalnie na mieście, na ławce w parku.
A czy zdarza się tak, że podczas waszych występów imprezujecie? <laughs> Chciałem zapytać, czy improwizujecie?
<laughs> No, impreza, a improwizacja. <laughs> Tak. To jest duża różnica.
Mamy zasadę, że nie pijemy alkoholu przed i po występach, znaczy po występach pijemy, ale przed i w trakcie nie pijemy alkoholu. Natomiast improwizacja zdarza się i dzisiaj było kilka takich sytuacji, które nie są napisane na kartce, a pojawiły się.
Pojawiło się.
A czy z tego jakiś sketch potrafi się urodzić?
Z improwizacji?
Tak, że powiedzmy w dalsze...
Na pewno <clears throat> to nie jest tak, że my sobie wychodzimy i improwizujemy i zobaczymy, czy z tego sketch wyjdzie, bo tak jak powiedzieliśmy wcześniej, szanujemy naszych widzów i skecze są przygotowane. Natomiast jeśli pojawi się jakaś improwizacja w danym sketchu, w danych postaciach, to po prostu później to zostaje w sketchu. Właśnie, gadałem.
Jeżeli przygotowujemy sketch improwizowany, no to zawsze ma początek i koniec, a co się stanie w środku, no to jest obgadane.
Ale to nie było takie pytanie. Czy z improwizacji powstaje sketch?
Same nie.
No to odpowiem pytanie.
Spokój.
Dobrze, to były to krótkie pytania do kabaretu Smile.
www.
Najpierw Paweł.
Tak. Szanowni Państwo, pozdrawiamy całe Wasze miasto www.warce.pl. Wchodzimy na tą stronę codziennie, także Wy też tam wchodźcie.
Nie. Bo to jest portal mieszkańców Warki i okolic, a my jesteśmy z okolic.
I jak to mówią, najlepsze harce tylko w Warce.
Pozdrawiamy.
Dziękujemy bardzo.